Trwa rozbiórka zabytkowych budynków dawnego szpitala przy ulicy Wyszyńskiego. Obiekt nie tylko straszył, ale i zagrażał bezpieczeństwu pieszych oraz pacjentów korzystających z usług zespołu przychodni specjalistycznych.
To rzeczywiście szpeci i, i cały widok, i poprawienie infrastruktury tu w tym miejscu no, wpłynie jakoś tak pozytywnie na wizerunek wszystkich tutaj placówek zlokalizowanych na tym terenie.
Burzony budynek ma bardzo ciekawą historię. Zanim pojawili się tu pierwsi lekarze i pacjenci, znajdował się tu magazyn soli.
Następnie w roku tysiąc osiemset dwudziestym trzecim budynek ten przekształcono właśnie w szpital miejski pod wezwaniem świętego Antoniego.
Obecnie właścicielem obiektu jest Urząd Marszałkowski w Toruniu, który wobec budynku ma bardzo konkretne plany.
Zgodnie z, z nakazem konserwatora będą rozebrane i odtworzone elewacja zewnętrzna, zwłaszcza jeżeli chodzi o budynek narożny ulicy Szpitalnej, ulicy Wyszyńskiego. Tam przewidujemy nową siedzibę Włocławskiego, Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy.
Prace przy obiekcie kosztujące ponad trzy i pół miliona złotych zakończą się prawdopodobnie za rok. W styczniu dwa tysiące czternastego do nowych pomieszczeń wprowadzi się Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy. Więcej o rozbiórce starego szpitala już za chwilę w magazynie Pulsu Miasta.
Już niedługo włocławianie będą mogli pojeździć na łyżwach. Jak co roku w okresie zimowym lodowisko zostanie rozstawione obok basenu Delfin. W tym roku ślizgawka powstanie także przy basenie międzyosiedlowym na ulicy Wysokiej. Będzie to nowa inwestycja miasta.
Ono będzie troszeczkę mniejsze, ono będzie dwadzieścia na trzydzieści metrów sama płyta, natomiast będzie nowocześniejsze, już jest inny system schładzania, wszystkie urządzenia są nowe, będzie oświetlone dobrze.
Dyrektor Osiru Jan Sieraczkiewicz zdradza, że lodowisko to nie jedyna atrakcja, jaka będzie czekała na włocławian w sąsiedztwie basenu na ulicy Wysokiej.
Chcielibyśmy, żeby gryle były, być może miejsce na ognisko będzie. Chcielibyśmy jakieś imprezy dodatkowe organizować, a przy lodowisku, przy międzyosiedlowym basenie miejskim już w zasadzie skończyliśmy budowę stoku, takiego mini stoku narciarskiego.
Teren pod nowe lodowisko jest już przygotowany. W grudniu zostanie rozłożona cała infrastruktura. Radny Sławomir Bieńkowski ma jednak zastrzeżenia co do jakości przygotowanego podłoża pod nowe lodowisko.
Jest popękana, uszkodzona i krawędzie się łuszczą na całej powierzchni. Praktycznie wymaga to z oceny specjalisty, z którym byliśmy na tej płycie, no, wymiany, remontu.
Ona ma tam pewne mankamenty, natomiast y, firma budująca, przedstawiciel tej firmy nie miał żadnych zastrzeżeń. Y, To lodowisko może stać na tej płycie, natomiast ja uważam, że dla nas najważniejszą próba to jest właśnie ta próba lodu. Ocenimy tą płytę, jak ona się będzie zachowywała na wiosnę, jak będzie wyglądała po tym, jak będzie tam stało przez kilka miesięcy lodowisko. Wiadomo, tam pójdą niskie temperatury, będzie woda z rozmarzającego lodowiska, która będzie się rozpuszczała, zamarzała. To wszystko spowoduje, że na pewno w marcu czy w kwietniu zrobimy dokładny przegląd. Jeśli będą jakieś usterki, no to jest pięć lat gwarancji na cały obiekt, nie ma problemu, żeby wykonawca to naprawił.
Koszt budowy nowego lodowiska wynosi ponad siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.
Klub Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej zwołał konferencję prasową dotyczącą ustawy śmieciowej. Rajcowie w niektórych zapisach dokumentu widzą ryzyko utraty miejsc pracy przez osoby zatrudnione we włocławskim Saniko.
Przez w naszym przekonaniu bardzo nieodpowiedzialną decyzję i bardzo nieodpowiedzialne zapisy, które nakładają obowiązek przeprowadzenia postępowania przetargowego w wyborze e, operatora, który będzie zajmował się wywozem nieczystości, e, część pracowników naszego komunalnego, naszej komunalnej firmy może po prostu stracić pracę.
Radni obawiają się wejścia na włocławski rynek zachodnich koncernów zajmujących się oczyszczaniem miast.
Są bardzo, bardzo duże przedsiębiorstwa i to zagraniczne, które chcą na ten temat śmieciowy wejść. Natomiast apeluję do naszych parlamentarzystów, żeby się rzeczywiście nie stali z boku, nie krytykowali poczynań prezydenta Pałuckiego, a jednak zajęli się tym, co jest bardzo ważne dla mieszkańców Włocławka. To jest bardzo ważny problem.
Zdaniem radnych Lewicy jest jednak jedna szansa na rozwiązanie problemu.
Byłaby naprawa tego złego stanu prawnego, tak to oceniamy, i krzywdzącego wiele gmin i wiele spółek komunalnych w naszym kraju.
Maciej Gogołkiewicz, Puls Miasta.
Zwiększające się koszty utrzymania przy jednoczesnym ograniczeniu ilości miejsc pracy zmusza włocławian do zaciągania kredytów. Zachęcające oferty stanowią jednak pułapkę.
Ludzie sobie nie zdają sprawy, czym jest parabank, a czym jest bank. Bank jest to instytucja, która podlega przepisom prawa bankowego i są tam unormowane wszelkie sprawy dotyczące właśnie bankowości. Natomiast co to są parabanki? Są to instytucje finansowe, które działają, no można by powiedzieć, na pograniczu prawa, bo artykuł sto siedemdziesiąty pierwszy prawa bankowego właśnie mówi o tym, że jeżeli ktoś gromadzi tylko same środki Podlega tam karze i tam jest nawet kara pozbawienia wolności.
Parabanki wykorzystują trudną sytuację osób zarejestrowanych w bankowej informacji kredytowej i Krajowym Rejestrze Dłużników, składając im oferty, które pomagają pokryć koszty choćby opału na zimę czy rachunków za media, to w efekcie doprowadzają do popadania w jeszcze większe długi.
Wystrzegajmy się wszelkiego rodzaju chwilówek, gdzie jest mowa o jakimkolwiek zastawie. Zwykłe chwilówki rzędu tysiąca do tysiąca złotych, aczkolwiek już niektóre firmy te chwilówkowe udzielają na, nawet do kwoty siedmiu tysięcy do wypłaty na okres do trzydziestu sześciu miesięcy. Tutaj sprawy mamy dość jasną. Umowa jest skonstruowana w sposób jasny, prosty, przejrzysty. Jedyne zagrożenia, jakie na nas czekają, to te, kiedy się przestaniemy wywiązywać z tej umowy. A więc wówczas dochodzi do egzekucji ze strony wierzyciela, dochodzeniu roszczeń co do zwrotu pieniędzy, które pożyczyliśmy.
Dość agresywna ostatnio kampania reklamowa parabanków, a przy tym złe doświadczenia z oddawania często dwustuprocentowej stawki zaciągniętego kredytu powodują, że zdania co do szybkich kredytów są podzielone.
Te firmy najlepiej, żeby zniknęły. Nie mogę, nie mogę przesłuchać w telewizji tego naciągania.
Nie, absolutnie nie. Staram się tak żyć, żeby starczyło. Nie wiadomo potem skąd brać, żeby spłacić.
Yy, tak, i bez kredytów teraz nic jak, nie da się odłożyć. Pensje są za małe, żeby coś odłożyć.
Nie, proszę pani, ponieważ jestem na emeryturze. Pożyczkę to się bierze, tylko trzeba myśleć, że ją trzeba spłacić.
Emeryci, renciści, bezrobotni, a także osoby młode pozostające na własnym utrzymaniu stają się najczęściej ofiarami parabankowych manipulacji, a dochodzenie roszczeń na drodze sądowej kończy się często dla kredytobiorcy fiaskiem. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.
Rozedma płuc, nadmierne upowietrznienie, rozdęcie i przewlekły stan zapalny oskrzeli.
To tylko niektóre negatywne skutki palenia. Do nałogu przyznaje się dziewięć milionów Polaków. Wśród mężczyzn odsetek ten wynosi trzydzieści dziewięć procent, a wśród kobiet dwadzieścia trzy procent. Dziś obchodzimy Światowy Dzień Rzucania Palenia Tytoniu.
No, próbowałem rzucić, brałem tabletki, ale wciąga dalej palenie. Nie wiem czemu. Znaczy szkodzi mi na serce te tabletki, co brałem.
To natura nie potrzebuje tego. Poza tym w tej chwili to już jest niezdrowo.
Palenie papierosów jest przyczyną dziewięćdziesięciu procent nowotworów płuc. Choroby układu krążenia, jaka przyczyna? Palenie papierosów. Wszystkie wady serca i wady różnych narządów u małych dzieci występują u kobiet, które w czasie ciąży paliły papierosy.
Do akcji propagującej rzucenie palenia włączyły się także włocławskie szkoły. Jedną z nich jest Liceum imienia Marii Konopnickiej, gdzie podczas przerw wyświetlano uczniom film ostrzegający o skutkach palenia.
Przygotowujemy także w naszej szkole pogadanki, spotkania. Młodzież wykonuje okolicznościowe plakaty i w ten sposób staramy się edukować i wprowadzić profilaktykę prozdrowotną.
Papierosy to jednak nie jest nic dobrego. No ale jednak wpadłem w ten nałóg i ten problem. Ale jest, stanowczo jestem na nie przy paleniu papierosów. Jeśli ma ktoś zaczynać, to raczej będę mu odradzał.
Staram się nie kupować papierosów. Nie, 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 nie chciałbym mieć własnej paczki przy sobie. Bardziej, jak ktoś bardzo chce, to od kogoś wolę wziąć, niż mieć całą paczkę, bo jakbym kupił, to bym pewnie wszystko, wszystko wypalił.
Osoby poszukujące motywacji do rzucenia palenia tytoniu i wsparcia w okresie leczenia uzależnienia mogą skorzystać z pomocy, dzwoniąc do ogólnopolskiej telefonicznej poradni pomocy palącym pod numerem telefonu zero osiemset jeden sto osiem sto osiem. Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.
Budowa hali sportowej w Smolniku została już zakończona, wciąż jednak nie rozliczono tej inwestycji. A wszystko za sprawą nieoczekiwanej decyzji zarządu województwa podjętej w ubiegłym roku i przenoszącej inwestycje sportowe budowane w naszym powiecie z dotychczasowego programu Baza Sportowa, gdzie zagwarantowane było trzydzieści procent dofinansowania, do regionalnego programu operacyjnego województwa kujawsko-pomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Ta decyzja, jak wówczas obiecywano, nie miała mieć negatywnego wpływu na pozyskiwanie pieniędzy przez gminy, ale stało się inaczej.
Gmina Włocławek już w ubiegłym roku poniosła koszty. W tym roku ym, zakończyliśmy finansowo tą inwestycję i również następne trzysta tysięcy ym, przekazaliśmy wykonawcy. No niestety nie otrzymaliśmy ym, obiecanych i przyznanych dwa lata temu pieniędzy z, z Urzędu Marszałkowskiego.
W podobnej sytuacji są inne samorządy z naszego powiatu, między innymi Brześć Kujawski, Lubień Kujawski i Lubanie. Samorząd województwa obiecuje ostateczne załatwienie sprawy jeszcze w tym roku. Pozostaje mieć nadzieję, że nie są to obietnice bez pokrycia. Gminy w różny sposób starają się ograniczać wydatki. Pomysł kulturalnej fuzji powstał w Lubieniu Kujawskim. Chodzi o połączenie ośrodka kultury z biblioteką publiczną. Wcześniej nie było podstaw prawnych do łączenia tych instytucji. Od pierwszego października jest to już możliwe.
Funkcjonowanie tych instytucji jest podobne, a z drugiej strony funkcjonują one prawie w tych samych nieruchomościach. Ich bliskość jest aż nazbyt dobrze widoczna, stąd no, zrodziła się taka potrzeba być może racjonalizacji tychże wydatków w oparciu o połączenie tych jednostek w jedną instytucję kultury.
Pomysł jest całkiem świeży, ale wśród zainteresowanych już wzbudza emocje.
On, on nie zostanie zrealizowany.
A dlaczego?
No jeżeli została jedna placówka, no to chyba ludzie mieszkający w danej miejscowości czy wokół, no to chyba by zareagowali. No wierzę w to, po prostu chcę w to wierzyć.
Na razie nie wiadomo, jakie oszczędności wchodziłyby w grę. Sprawa jest analizowana przez Urząd Miejski oraz przez radnych. Władze miejskie zapewniają, że na fuzji nikt nie straci.
Chcę tu stanowczo podkreślić, że nie wiązałoby się to z zaprzestaniem działalności kulturalnej ani związanej z wypożyczaniem książek. Ta działalność nadal spoczywałaby na gminie, ale realizowana mogłaby być przez jedną instytucję kultury.